Witam bardzo serdecznie, Prawda Futbolu, Prawda Kadry ORLEN. Prawda dzisiaj bardzo trudna i niewygodna. Muszę powiedzieć, że naprawdę to się wymyka w ogóle racjonalności, to wszystko, co się dzieje wokół reprezentacji Polski w ostatnich tygodniach, miesiącach, może można powiedzieć nawet już chyba latach, ale na pewno ostatnie miesiące i ostatnie tygodnie to jest zatrzęsienie różnych nadzwyczajnych zdarzeń. Sprawa wizerunku jako takiego, to też jest bardzo ciekawe i dzisiaj poruszę to w trakcie tego live'a, bo muszę powiedzieć, że wizerunek to jest coś, co polski futbol miał. Ten wizerunek to wydaje się coś takiego łatwego, takiego naturalnego, z drugiej strony koniecznego do tego, żeby rzeczywiście ludzie kibicowali reprezentacji Polski, sponsorzy się pojawiali, żeby to wszystko funkcjonowało w należyty sposób. I można powiedzieć, Zbigniewowi Bońkowi <clears throat> zarzucano, że on się koncentruje na wizerunku. Muszę powiedzieć, że miałem ostatnio bardzo ciekawą rozmowę z legendą polskiej piłki Jackiem Gmochem, który wręcz powiedział, że Łączy nas piłka to była taka propaganda biznesowa, ale nie miał nic złego na myśli. On twierdził, że to jest pomocne do tego, żeby zarabiać więcej pieniędzy dla polskiego futbolu. I w ramach tego hasła Łączy nas piłka realizowano mnóstwo inicjatyw. Oczywiście, słuchajcie, koniem pociągowym tego wszystkiego, całej polskiej piłki są piłkarze reprezentacji, jest drużyna narodowa, jest selekcjoner, no generalnie kadra. Prawda kadry jest taka, że to kadra niesie polski futbol. Słuchajcie, mam co do tego ogromne przekonanie i będzie tak zawsze, bo my nie jesteśmy krajem, który będzie miał czołowe kluby w Europie. Nie jesteśmy dzisiaj w stanie tego zrobić. Z punktu widzenia tego, że byliśmy 30 lat w komunie, wyłoniliśmy się z tej komuny, budowaliśmy swoje państwo, budowaliśmy struktury, budowaliśmy różne rzeczy. Była zapaść w ogóle futbolu klubowego w latach Od połowy lat 90., w 95, 96 awansował Widzew po raz ostatni, w 96, 97 po raz ostatni awansował do Ligi Mistrzów, to później 20 lat prawie nie mieliśmy Ligi Mistrzów. To pokazuje, że u nas kluby nie będą motorem pociągowym polskiej piłki w takim stopniu, jak w wielu innych krajach się dzieje. Że siłą rzeczy to zainteresowanie reprezentacją jest nadzwyczajne. Czołowi polscy piłkarze wyjeżdżają do zagranicznych klubów. Te zagraniczne kluby kupują młodziutkich piłkarzy, starszych piłkarzy, no generalnie ściągają polskich piłkarzy, ale wymiar tej polskości, tej siły polskiego futbolu musi być reprezentacja Polski. No i oczywiście opakowanie, to nazwijmy to wizerunkowe czy biznesowe, jakie nazwiemy, ono jest ważne, natomiast rozstrzygające jest ten wynik sportowy. Zadbał o wiele rzeczy Zbigniew Boniek i ta reprezentacja pojechała na kolejne turnieje. Euro 2016, Mundial 2018, Euro 2020, które zostało rozegrane w 2021 roku. Już za Cezarego Kuleszy pojechaliśmy na Mundial w 2022 i to jest bardzo ważna kontynuacja. Można powiedzieć, w wielu aspektach jest też kontynuacja działań i ta drużyna, można powiedzieć, siłą rozpędu, ale też z nowym trenerem pojechała po barażu ze Szwecją na Mundial. I to zawsze podbija wartość futbolu w Polsce, to podbija też kasę PZPN-u. Cezary Kulesza kiedyś mówił mi o jakiejś sumie budżetowej, za chwilę mówił, że ta suma budżetowa będzie zdecydowanie większa, bo jednak te wpływy od FIFA są dużo większe ze względu na udział w mundialu. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, reprezentacja wpadła w kolosalne turbulencje i to jest wstrząs za wstrząsem i końca nie widać. I muszę wam powiedzieć, że jeden dzień życia jakby reprezentacji Polski, która dzisiaj nie funkcjonuje jako drużyna, piłkarze są na wakacjach, trener odpoczywa, rozumiem, że jego sztabowcy, nie wiem, albo odpoczywają, albo już powoli wracają do pracy. Wydaje się, że normalny, wakacyjny, letni dzień. Zobaczcie, tu jest tak, że to jest letni dzień, w którym jakby Grzegorz Krychowiak troszeczkę prześmiewczo pokazuje swoje Mrzeżyno. Tu Z wirtualnej Polski taka fotka pokazująca rzeczywiście wybrzeże Bałtyku. Byłem w Mrzeżynie, przepiękna miejscowość wypoczynkowa nad polskim morzem, z malutkim takim portem, naprawdę urokliwa miejscowość. Grzegorz Krychowiak był w Japonii, w Nowej Kaledonii, w Fidżi, Madagaskarze, Indiach, w Paryżu i zawitał do rodzinnej miejscowości Mrzeżyno. Natomiast to, że są wakacje, że jest słońce, plaża, Mrzeżyno, polski Bałtyk, to nie znaczy, że nie dzieje się bardzo dużo za kulisami, bo wczoraj Janusz Schwertner ujawnił w Onecie fakt, że Grzegorz Krychowiak złożył zawiadomienie do prokuratury przeciwko lekarzowi reprezentacji Polski Jackowi Jaroszewskiemu. Oskarża go o potajemne przejęcie kontroli nad jedną z ich spółek. W tle toczy się spór o kilka milionów. Muszę powiedzieć, że gdy przeczytałem tę informację wczoraj, gdy tak zacząłem analizować te teksty, które pojawiły się, te komentarze z jednej strony i później reakcję Jacka Jaroszewskiego, który też zarzuca dziennikarzowi, że stosunkowo późno skonfrontował go z tymi treściami, które wrzucił w tym tekście. No to złapałem się za głowę. Konsultowałem to z kilkoma ludźmi i muszę powiedzieć, że to są takie emocje. Słuchajcie, zawsze reprezentacja, tak już mam, ona się kojarzy czasami z radością, czasami ze łzami. Można powiedzieć, reprezentacja Polski to są emocje i te emocje to mogą być przegrane, prawda? Nie chcemy tego. Chcemy wygrywać, chcemy walczyć o jak najlepszy wynik, chcemy jeździć na turnieje, chcemy mówić o tym, co nas czeka, później przeżywać to, co się wydarzyło. Emocje są częścią tej gry, która nas napędza. Emocje towarzyszą tej reprezentacji od zarania dziejów, od pierwszego meczu w historii w 1921 roku. Żyjemy emocjami, jeśli chodzi o reprezentację. Natomiast tych negatywnych emocji, jeśli chodzi o drużynę narodową, jest za dużo i to jest problem zarządzania tą sytuacją, zarządzania tym permanentnym kryzysem, który jawi się na różnych polach, bo mówię, wczorajszy dzień to też informacja innego dziennikarza śledczego Szymona Jadczaka, że Mirosław Stasiak był w samolocie z delegacją PZPN-u do Mołdawii i został zaproszony na pokład tego samolotu. Człowiek, który jest zdyskwalifikowany przez Polski Związek Piłki Nożnej na 10 lat. Ta dyskwalifikacja ciągle i wciąż obowiązuje do 2026 roku. Obowiązuje ta dyskwalifikacja człowieka, który no według akt prokuratorskich i rozumiem też wyroku sądu ustawił 40 meczów, a pewnie było to więcej. Ktoś mi wczoraj opowiadał anegdotę, że on grał w meczach, w getrach miał kasę. Z tą kasą w getrach biegał po boisku. Rzeczywiście, jak ktoś ma kasę, to nie wie, co robić czasami z tą kasą i ją umieszcza w różnych dziwnych miejscach i wydaje na różne dziwne, tragiczne tak naprawdę procedery. Powiedzmy sobie szczerze, korupcja to jest coś obrzydliwego, obrzydliwego i zmierzyć się z tą korupcją w futbolu musieliśmy i cieszę się, że wspólnie z kilkoma kolegami my właśnie mierzyliśmy się z tą korupcją, nie po latach, tylko wtedy, gdy ona była rzeczywistością, słynna lista fryzjera i związane z tą publikacją Antka Bugajskiego, Pawła Rusieckiego, którym patronowałem. Korupcja coś obrzydliwego, ona gdzieś wraca w osobie tego gościa, który leci w tej delegacji, ale muszę powiedzieć, że wczoraj wieczorem to wszystko przykrywa sprawa Krychowiak Jaroszewski. I jako dziennikarz, który tyle lat pracuje przy kadrze, ja muszę powiedzieć, że człowiek ma słabość do tych ludzi, szczególnie, że to są sympatyczni ludzie. Jacek Jaroszewski to jest przesympatyczny gość, doktor kadry, który pracował już za czasów Beenhakkera, teraz chyba za Smudy go nie było, później nieprzerwanie pracuje, był za czasów Adama Nawałki, każdego kolejnego jakby selekcjonera, on towarzyszy reprezentacji Polski, to jest gość, który ma kompetencje. Grzegorz Krychowiak, siłą rzeczy, facet, który ma osobowość, bo niewątpliwie ma osobowość, który przez ciężką pracę, to jest ten przykład właśnie ciężkiej pracy, bo Grzegorz Krychowiak niewątpliwie przez ciężką pracę doszedł do tego, do czego doszedł. Muszę wam powiedzieć, że Grzegorz Krychowiak to jest gość, który na zawsze będzie w annałach reprezentacji Polski, przez to, że był liderem tej kadry przez dekadę, przez to, że kwalifikowaliśmy się na turnieje, przez to, że odegrał rolę bohatera w tym turnieju w 2016, no a czasami zagrał antybohatera jak na turnieju Euro 2020 w 2021.
Grał rolę też rzecznika prasowego kadry i myślę, że tu Grzegorz się na mnie nie obrazi, bo rzeczywiście zdecydowanie poszedł w to tłumaczenie, że ta drużyna musi grać tak, a nie inaczej za czasów Czesława Michniewicza i to określenie rzecznik prasowy, nawet nie kadry, a Czesława Michniewicza właśnie to jest coś, co na zawsze przy nim zostanie. Natomiast fakt, słuchajcie, fakt, że dochodzi do sporu pomiędzy liderem reprezentacji, takim jak Grzegorz Krychowiak, a lekarzem kadry jak Jacek Jaroszewski, to jest coś niewyobrażalnego. Ja bym tego nie wymyślił, scenarzysta jakby wpisał scenariusz filmu, to ktoś by powiedział, no to jest kiepski żart, że to jest kiepski film, no bo jak może się spierać piłkarz z lekarzem, który no siłą rzeczy bazuje na zaufaniu, gdzieś ludzie muszą mu ufać, on też buduje to zaufanie. Ja rozumiem, że obaj panowie zbudowali sobie na tyle zaufania, że Grzegorz Krychowiak postanowił zainwestować w spółkę, która zainwestowała w klinikę, klinika miała się przekształcić w szpital, że gdzieś podane jest w tych publikacjach, że zainwestował 3 miliony złotych. Słuchajcie, natomiast pytanie zasadnicze jest, usłyszałem dzisiaj od Marcina Talika, czy mojego przyjaciela druha z Prawdy Futbolu, czy zawodnik powinien w trakcie swojej kariery wchodzić w układ biznesowy z człowiekiem odpowiedzialnym za coś w kadrze, z pracownikiem de facto, tak, kadry. No, rozumiem, że to jest pewnie na zasadzie umowy zlecenia, tak czy inaczej reprezentuje kadrę, bardzo ważna instytucja lekarza w kadrze, czy piłkarz grający w tej kadrze powinien wchodzić w układ biznesowy z lekarzem kadry. No i tu jest jednoznaczna odpowiedź: nie. Słuchajcie, to jest jednoznaczna odpowiedź. Ja tutaj nie mam co do tego wątpliwości. Wydaje mi się, że obaj panowie popełnili błąd właśnie konstruując tą ideę. Ja wiem, że oni się zapalili, że jeden miał know-how, a drugi miał pieniądze. Że to była ta pokusa, która spowodowała, że oni weszli do tego biznesu. Natomiast ta pokusa powoduje, słuchajcie, przeogromne konsekwencje, bo dzisiaj, tak jak relacjonują to media, to jest coś niesamowitego. <clears throat> Brat Grzegorza Krychowiaka, Krzysztof Krychowiak, wchodzi w zarząd spółki. Następnie w jego miejsce zarząd powołuje żonę doktora i Pawła Bambera, który jest fizjoterapeutą dzisiaj w reprezentacji Polski. Następnie nowy zarząd sprzedaje 100% udziału w spółce prowadzącej klinikę Tadeuszowi Pfeifferowi, <clears throat> były bramkarz, też znany w środowisku piłkarskim, doradca choćby z tego co pamiętam prezesa Wojciechowskiego, miał nosa do transferów Tadeusz Pfeiffer. Kwota transakcji 5000 złotych, choć wycena spółki miliony, twierdzi mecenas Witkowski, pełnomocnik braci Krychowiaków. I dalej mówi, to zaplanowana z premedytacją akcja, która miała na celu pozbawienie Grzegorza Krychowiaka kontroli nad spółką, a tym samym pozbawienia zysków z inwestycji w klinikę oraz miała utrudnić dochodzenie zwrotu udzielonych przez niego pożyczek. Mecenas twierdzi, że to Jacek Jaroszewski jest najprawdopodobniej inicjatorem i osobą kierującą popełnieniem przestępstwa z artykułu 296 kodeksu karnego. Studiowałem kiedyś prawo, ale rzeczywiście już mało który artykuł kodeksu karnego pamiętam, jeśli chodzi o liczbę. Natomiast to dotyczy obrotu gospodarczego ten artykuł i narażania na szwank w obrocie gospodarczym. Grzegorz Krychowiak też to komentuje na Twitterze w nawiązaniu do publikacji, które pojawiły się w mediach. Potwierdzam zaistnienie sytuacji, nie będę komentował sprawy, odsyła do kancelarii, natomiast wzywa, dajmy spokojnie pracować prokuraturze i prawnikom. Natomiast słuchajcie, prokuraturze i prawnikom, prokuraturze i prawnikom. To zobaczcie, jak to szkodzi i to muszę powiedzieć obiektywnie, patrzę z sympatią do dzisiaj na Grzegorza Krychowiaka i na Jacka Jaroszewskiego. Szkodzi im to obu, bo Jacek Jaroszewski wydaje oświadczenie, w którym grozi poważnymi konsekwencjami. Mogę się jedynie domyśleć, że osoby, które skierowały wobec mnie oskarżenia, zrobiły to w odpowiedzi na poinformowanie ich przeze mnie o zamiarze skierowania przeciwko nim do prokuratury zawiadomień o licznych wykroczeniach, popełnionym przestępstwie skarbowym i działaniach na szkodę spółki. Jacek Jaroszewski pisze dalej: ta napaść medialna spotka się ze zdecydowaną reakcją z mojej strony. Po powrocie z rodzinnych wakacji ustosunkuję się do wszystkiego i podejmę stosowne kroki prawne. Przykro, że sprawa ujrzała światło dzienne, jednocześnie nie rozumiem drugiej strony, bo sprawa przyniesie jej poważne konsekwencje. Dlatego długo chciałem ją zakończyć bez nikomu niepotrzebnego szumu medialnego i polubownie, głównie ze względu na dobro reprezentacji Polski. To jest oświadczenie Jacka Jaroszewskiego. Natomiast dr Jaroszewski pisze o poważnych konsekwencjach. Ja bym powiedział, że to są tragiczne konsekwencje. To są tragiczne konsekwencje już dzisiaj wizerunkowe dla obu tych panów, dlatego będę się upierał jako komentator, jako publicysta, jako prawnik z wykształcenia, że w taką relację biznesową nie powinni wchodzić. To jest moja prawda futbolu, która, zobaczcie, zaciążyła na ich wzajemnej relacji i dzisiaj gdzieś, chcąc nie chcąc, ciąży na reprezentacji Polski, ciąży na reprezentacji Polski, bo taka jest prawda futbolu. Tak czy inaczej, słuchajcie, chcielibyśmy żyć meczami, drogą, przebudową. To pokazuje też, omawiając dzisiaj z kilkoma ludźmi ten cały kazus, tak doszedłem do wniosku, że Kulesza szukał gościa, który wstrząśnie tym wszystkim, który wyczyści, brzydko to brzmi, ale słuchajcie, uporządkuje, jak nie chcemy używać słowa wyczyści klimat wokół kadry, bo normalnie powinien zostać Czesław Michniewicz. Przy jego wynikach Szwecja, utrzymanie drużyny w dywizji A, awans z grupy na mundialu, w tych emocjach, nazwijmy to, jeśli chodzi o wyniki, wszystko się zgadzało, ale jeśli chodzi o emocje, wszystkie inne, pozawynikowe, była tragedia, dlatego zapłacił posadą, dlatego Kulesza nie przedłużył z nim umowy, nie skorzystał najpierw z opcji, a później z opcji, a później i tak potrzymał go jeszcze parę dni i powiedział, że dziękuję i nie podpisuje nowej umowy z Michniewiczem. Poszedł w kierunku szukania nowego jakby selekcjonera. Ale dlaczego? Bo chciał uporządkować sytuację wokół kadry. Pytanie, czy on się nie pomylił, jeśli chodzi o Fernando Santosa? Z mojego punktu widzenia to jest uprawnione pytanie, bo wiecie co, z sympatią przyjąłem Santosa, wielkie nazwisko, ale na koniec to jest gość, który na tym stanowisku musi czytać grę. Musi czytać grę. Zobaczcie, jak zaskakiwany jest Santos. Nikt mi nie powie, że on dzisiaj w Portugalii jest spokojny. To jest w ogóle, kto nie wierzy, że on ma spokojne wakacje. To trener na stanowisku selekcjonera, czy on trenuje Grecję, Portugalię czy Polskę, zawsze jest niespokojny, żądny wiedzy, analizujący pewne rzeczy i nikt mi nie powie, że on nie musi przeanalizować pewnych rzeczy, bo jeśli Fernando Santos W Pradze bodaj, czy na konferencji przed meczem z Czechami na pewno mówi, że nie, to było chyba w Pradze, że on pierwszy słyszy o sprawie premii, no to znaczy, że jest źle przygotowany, nie tylko jeśli chodzi o rozpoznanie jakby walorów swoich piłkarzy, wystawienie Karbownika czy kogoś tam innego w składzie, ale że on nie czyta tej gry, która się dzieje wokół kadry. To nie po to go Kulesza zaangażował. Kulesza go zaangażował po to, żeby on przeczytał tą grę. Dokładnie. I po to był potrzebny Grzegorz Mielcarski. Ja uważam, że to jest najważniejsze, co mógł zrobić Santos. Zabezpieczył sobie gościa, przewodnika po Polsce i polskich problemach. Bo to, że on nie musi mediów śledzić, to jest jedno. Nie musi. Natomiast na koniec musi wiedzieć, co się dzieje w relacjach w drużynie, bo nikt mi nie powie, że powołanie we wrześniu Grzegorza Krychowiaka, przy tym, że lekarzem kadry jest Jacek Jaroszewski, nie będzie miało wpływu na to, jaka będzie atmosfera, czy atmosferka w korytarzach, w pokojach i tak dalej. Nawet jak powiecie, dzisiaj piłkarze żyją wakacjami, to na tych wakacjach nawet, korzystając z mediów społecznościowych, dotrą do nich informacje dotyczące sporu między ich kolegą a lekarzem kadry, który na co dzień się nimi opiekuje. Słuchajcie, rozczytanie tego, to, że wkroczył do gry Łukasz Skorupski, udzielił tego wywiadu wtedy, to też nie było przypadku. Chciał to zrobić, przytrzymali ten wywiad, nie wiem, czy to Skorupski dyrygował timingiem, czy dziennikarze uznali, że lepiej tuż przed zgrupowaniem kadry wypuścić ten wywiad w przeglądzie sportowym Onecie. Wypuścili, natomiast to był wywiad mega znaczący, bo wcześniej było na nas dziennikarzy. Słuchajcie, to wy dziennikarze wymyśliliście, czy kreowaliście aferę, a to, przepraszam bardzo, to oni wykreowali tę aferę, ci goście w środku tej kadry, to oni między sobą się żarli, to oni między sobą się kłócili, to oni między sobą mieli problem z wypracowaniem stanowiska w sprawie premii. I Santos jest tym zaskoczony. Bomba wybucha i on mówi, że ja nie wiedziałem. Później jest zaskoczony przebiegiem meczu z Czechami, teraz jest zaskoczony drugą połową z Mołdawią, ale pewnie dzisiaj, jak się obudził o poranku, no, normalnie to jestem pewny, że musi tą wiedzę mieć wczoraj wieczorem, że wybucha afera związana z dużymi nazwiskami, tak czy inaczej nazwiskami i jednoznacznie kojarzonymi z reprezentacją Polski. Ja bym powiedział, Jacek Jaroszewski, jakby policzyć jego mecze, to może się okazać, że to jest lekarz, który przy kadrze ma najwięcej meczów w historii. Bogdan ci <laughs> muszę to kiedyś sprawdzić. Nie wiem, czy to jest warte sprawdzenia, bo to nie o to chodzi. Jacek Jaroszewski przeżył turnieje, dał nam dużo radości pracując przy tej kadrze. Przy nim jest bardzo dużo odpowiedzialności. Zobaczcie, musieli do siebie zapałać zaufaniem ci dwaj goście, Grzegorz i Jacek, Krychowiak i Jaroszewski, musieli odpowiedzialnością w stosunku do siebie, ale też sympatią, że oni wspólnie zdecydowali się na biznes, wspólnie zdecydowali się na biznes. Prawnie nie zabrania się robienia biznesu, to nie jest tak oczywiste, jak sugeruje pan Kołtoń. Pan Roman Kołtoń sugeruje jednak nie robienie biznesu między piłkarzem grającym w kadrze, a kimkolwiek ze sztabu reprezentacji Polski. Dla mnie to jest oczywiste i jasne, to, że prawnie tego nikt nie zabrania, to nie znaczy, że ja nie mam prawa do wygłoszenia swojej opinii, która jest racjonalna, która jest podstawą funkcjonowania takiej konstrukcji organizacji jak reprezentacja Polski. Są piłkarze, którzy muszą mieć jakby zaufanie do sztabu. Ten sztab składa się z selekcjonera, jego asystentów, sztabu medycznego, są tam ludzie przecież mediów, dyrektora kadry i tak dalej, i tak dalej. I ta konstrukcja musi przede wszystkim sobie ufać i wydaje mi się, że nie powinni wkraczać w różne jakby inne pola działania niż to, co ich jednoczy, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ten cel piłkarski. Po karierze, proszę bardzo, niech wchodzą. Zobaczcie, reprezentacja stała się taką organizacją, kolega mi powiedział dzisiaj, przemysłowo-towarzyską, towarzysko-przemysłową. I to jest kibic, wielki kibic reprezentacji Polski. Wielki kibic reprezentacji Polski, on gdzieś z boku, kibicując tej reprezentacji, on jest przerażony tym, co się dzieje. Potrzeba jest nowej konstrukcji. Ten układ, który był w reprezentacji z Euro 2016, nic już nie zostało. Wczoraj komentowałem to kilku moim bliskim osobom i powiedziałem, używając hiszpańskiego słowa nada, nada, ale nic to jest, tak samo brzmi, nic, nic nie zostało z Euro 2016. Zobaczcie, takiego zaufania, które oni wtedy wypracowali między sobą. Pewnie wtedy narodziła się nić sympatii, trochę wcześniej, trochę później, ale Euro pewnie było też fundamentem tego zaufania między Krychowiakiem a Jaroszewskim. Narodziła się nić sympatii między nimi, ale nic z tego nie zostaje dzisiaj przy takim sporze, w którym jest prokuratura, 296 paragraf kodeksu karnego, poważne konsekwencje dla drugiej strony, o których pisze Jacek Jaroszewski. To jest tragiczna historia współczesnej reprezentacji Polski, tych wątków dotyczących tej tragedii, która się rozgrywa na naszych oczach, jest bardzo dużo. I tak wczoraj Boży w tym live'ie dotyczącym Rakowa Częstochowa i startu polskiej drużyny w eliminacjach jakby Ligi Mistrzów mówił Roman, już nie przypominasz, na szczęście już odchodzimy od Kiszyniowa, porzucamy ten Kiszyniew, tą nieszczęsną Mołdawię. Okazuje się, że do reprezentacji będziemy wracać non-stop, ale jestem zszokowany, w jakim rytmie wracamy, w jakim stylu wracamy. To jest coś niesamowitego, coś, co powoduje, że dzisiaj rola jakby prezesa Kuleszy i rola trenera Santosa jest tym bardziej znacząca, bo ona wyznaczy jakby rytm działania związku i reprezentacji Polski na lata, bo jeśli dokonają rzeczywiście zmiany ci dwaj goście, nadzorując to Kulesza, wykonując to Santos, dokonają zmiany, to ta reprezentacja nabierze innego wymiaru personalnego i innego wymiaru sportowego, pojedzie na Euro, da Bóg, pojedzie na Mundial, napędzi koniunkturę i przywróci jakby pozytywny wizerunek, albo to będzie jedna wielka katastrofa, bo sprawa Jaroszewski Krychowiak dla mnie jest tragicznym wymiarem funkcjonowania tej reprezentacji. Taka moja prawda na dzisiaj, jeśli chodzi o prawdę kadry ORLEN, prawdę futbolu. Roman Kołtoń z bieżącym komentarzem do tej sprawy. Jeśli się podobało, jeśli się zgadzacie z tezami, które tutaj postawiłem, zalajkujcie. Dziękuję.